E, Cześć, jestem Klaudia i dzisiaj z wami chce się ktoś przywitać. Chodźcie. Chodźcie tu dziewczyny.
Sandra, Wiki, bliżej siebie.
Blisko, blisko, naprawdę.
I Ala.
Chodź tutaj.
Przywitajcie się.
Hejo.
Hej!
E, imię i nazwisko?
Sandra Makowska. Wiki Makowska. No
No powiedz Ala Morman. Dobra, to jest Ala Morman. E, I... Co mam robić?
Każda z was musi wykonać jakieś zadanie.
Podniosę trochę.
I te zadanie będzie mówiła Klaudia.
E, oczywiście. E, proszę za mną. E, stajcie w tym miejscu i biegniecie do tej białej linii.
Jedna osoba.
Po jednej. Tak, o, odtąd. Takie o, robicie.
Jeżeli ktoś nie wykona zadania, tego będziemy nazywać osioł.
Tak. Ja by co, to mnie się nie musi po prostu. Możecie biec po prostu normalnie. Dawajcie to. Nie, nie, ja sobie to.
Szybciej.
Dobra, można, można. Tak nie trzeba, dobra, biegnij. Dawaj, biegnij. Tak jak umiesz, to normalnie biegnij. Dobra, teraz proszę dalej.
Możecie jeszcze coś robić. Co takie krótkie nagrania dajesz?
E, dobra. Teraz właśnie nie chce nam się nic robić, więc się żegnamy. E, nara.
Nie.
Nara. Nara.
Pomachaj bynajmniej.